Wam pokażę dynię, bo już jest czas, wiadomo, 16 maja, czas sadzenia sadzonek do ziemi, bo już jest po zimnej zośce. Tutaj mamy różne dynie, jak wiemy, są bardzo, rosną dosyć ekspansywnie i lubią dobre zasilenie. Zaraz Wam pokażę, czym zasilamy przed wkopaniem do ziemi. Tutaj mam bardzo dobrą ziemię, ale na ogrodzie, ale zaraz Wam pokażę jeszcze, o co chodzi. Tutaj widzicie ogórki, że już wzeszły. Także już się dzieje. I tutaj Wam pokażę, czym nawozimy, czym podsypiemy właśnie te sadzonki dyni. Tutaj widzicie obornik granulowany, bydlęcy, strasznie śmierdzący. Weź porusza, jak struktura, jaka to jest. A tutaj mamy kompost. Może nie wygląda super rewelacyjnie, bo nie coś poruszaj strukturę. Strukturę ręką. Ale jest naturalny, to jest taki dwuletni. Struktura, widzicie, super. Ziemia. Jak to ziemia. To będziemy podsypywać. Plus granulat bydlęcy, strasznie śmierdzący zresztą. Bo tak jak już było powiedziane, dynie lubią właśnie. I tutaj mamy przygotowane takie doły. Już właśnie z granulatem. I teraz widzicie, niektórzy oczywiście dynie wkładają bezpośrednio do ziemi nasiono. My jednak robimy z sadzonek, dlatego że ten rok był dosyć specyficzny. Nie można było się przemieszczać, to raz, po drugie, czyli nie można było tego nadzorować, po drugie nie można było nic zaplanować. W związku z tym zaplanowaliśmy, że ogrodnik wyhoduje najpierw w szklarence sadzonki i dopiero później wkopiemy je do ziemi. To jest bardziej bezpieczna opcja. Oczywiście tutaj patyczki, tutaj będzie co innego i za chwilę Wam pokażę wkopywanie zaraz właśnie. Czyli kopiemy dołek. Pokażę to od podstaw. Opady były ostatnio deszczu, w związku z tym woda w gruncie jako taka jest, ta wilgoć, ale pamiętajcie zawsze, że należy podlać po włożeniu sadzonki. I tutaj właśnie będzie ten pokazany efekt zasilenia.
Czyli najpierw kompost. Kompost jest oczywiście swojski. Granulat. Prawda? Jeszcze raz właśnie kompost. Kompost nie musi być przesiewany. Tutaj te cząstki, części, które nie zostały przerobione, przerobią się już w glebie. Jesteśmy bardziej za taką ekologią, nic nie spalać, a raczej kompostować. I teraz pokaż tutaj. Pokażemy, jak to się wyciąga taką sadzonkę, żeby nie uszkodzić systemu korzeniowego, bo te korzenie widzicie, jakie są charakterystyczne tutaj, aż nawet te idealnie się doniczka odcisnęła. No to nie szkodzi, roślina sobie z tym poradzi. Dynia w ogóle ma bardzo ciekawy system korzeniowy. To samo dotyczy się dyni, patisonów, kabaczków. I pamiętajcie o zostawieniu dołek do podlewania, bo też jak deszcze są intensywne, to nieraz bardzo szybko spływa. Jak zrobicie, to nie wiem, z perspektywy może będzie widać, że to jest taki dołek właśnie. I teraz po podlaniu już mamy gotowiznę. Teraz pokażę jeszcze jeden. Nie wiem, w którym miejscu tutaj będzie. Zaraz to będzie wsadzone. I tutaj widzicie, może być jakaś roślina, kwiatek. To też nie przeszkadza, takie stanowisko dyniowe. Tutaj widzicie, dalej są już, będzie fasola na tych palach. Później też pamiętacie, tam jest jeden mój filmik, jak wkopywać kije. Jest pewna metoda, że bardzo szybko to się robi bez użycia szpadla. Tutaj też kopiemy. Pamiętacie, że zawsze, że musi być bardzo... Tutaj chwila. Kopiemy następny dół. Zawsze jakieś korzenie się stare pokazują. Przypominam też, że jak się pomidory, sadzonki pomidorów się wkopuje, to dajecie najpierw kromkę suchego chleba i garść pokrzywy zerwanej. To jest takie zasilenie. To tak przy okazji tam w moich filmach można to gdzieś znaleźć. A tutaj pamiętajcie, dynia jest bardzo ekspansywną rośliną. Ona potrzebuje dobrego zasilenia, stosunkowo dosyć równomiernego podlewania. I wtedy możemy wyhodować wielkie dynie. Tutaj mamy też dynię Hokkaido i inne. O, jakiś korzeń widzicie, niesamowity. Też warto go usunąć przy okazji, bo Ktoś, kto kopał ziemię, nie przygotował jej idealnie, ale to nie znaczy, że nie dopracujemy tego w trakcie sadzenia. Praca w ziemi to jest przyjemność, relaks. Niektórzy lubią grać w gry, niektórzy lubią pić wina, degustować się, a niektórzy lubią też patrzeć, jak następuje właśnie proces zasadzenia. To jest taki proces twórczy, bo nigdy nie wiadomo, co wyrośnie. Jedni mają dynię 3-kilową, sąsiad miał w tamtym roku 85 kilo dynię. Nie mógł jej podnieść, nawet wózek mu się załamał, bo miał wózek dziecięcy do przewożenia właśnie warzyw. O, także widzicie jeszcze raz to słynne oklepywanie donicy, bo ona już została idealnie wypełniona przez system korzeniowy. Widzicie, jak się pozwijały te korzenie. Tutaj ja nie będę go nawet odchylał, ale jest to niesamowicie. Może tutaj takie zbliżenie jeszcze zrobię. To jest piękny widok. Tu podpowiada mi kołchoźnica, że zawracanie dupy. <laughs> No też fakt, bo musi jeszcze dzisiaj kozy doić w godzinach wieczornych. No, ale widzicie, że jest to ciekawe zajęcie. Ja lubię zawsze oglądać. Wiem, że lubicie oglądać, jak się wykopuje skarby, ale lubicie też, jak się kopuje sadzonki. W ten sposób takie małe poletko, później to się oczywiście rozrośnie. Ja Wam później będę pokazywał, jak to dalej, co się z tym dzieje. Dynie są o tyle ciekawe, że pamiętacie, zupa dyniowa może być robiona na ostro, może być robiona na słodko. Zawiera bardzo dużo witamin. Poza tym dynię łatwo przechowywać, czyli jak obierzemy ją ze skórki, to pamiętajcie, że dynię można mrozić i bez problemu później o każdej porze roku mamy prawie świeżą, bo ona nie traci w ogóle tych właściwości. Także jest to wielki plus. Oczywiście dynię można, na przykład zupę dyniową można robić na bazie dodatkowo mleka kokosowego. Jest wspaniała, jeszcze jak się weźmie garść ziół do tego i przypraw. Ja lubię na pikantnie, ale dzieci też lubią na słodko. Jest to bardzo odżywcza rzecz. I na pewno nie kupicie czegoś takiego jako zupy gotowej, ale w niektórych restauracjach można coś już takiego spotkać. Tutaj przechodzimy zaraz, będzie następne miejsce. No i tutaj będziemy teraz kabaczek kopywać, sadzonkę, zaraz zobaczycie.
Dołek na głębokość gdzieś około 10-15 cm. Nie widać tak z tej perspektywy. Może tutaj z tego. Może przy okazji się jeszcze jakiś skarb wykopie, ale to już będzie w innym wejściu. Pamiętajcie, właśnie to zasilenie jest ważne. Powiem Wam jeszcze jedno. My nie stosujemy przekopywania jesiennego, tak jak było kiedyś w tradycji rolników, działkowców, ogrodników, tylko na wiosnę przekopujemy do uprawy. Także ziemia leży sobie przez całą zimę nieskopana. Natomiast wiosną dopiero skopujemy i w ten sposób uzyskujemy duże zbiory, ale tu też nie chodzi o zbiory, tylko chodzi o to, że jest niesamowity efekt, wszystko się rozrasta w takich ilościach wręcz ogromniastych. Proszę mi pokazać. No. Niżej, niżej mi proszę pokazać i nie dyskutować. Widzicie tutaj kabaczek jest ma troszeczkę inny system korzeniowy. Oczywiście to jest też kwestia, jak ta roślina jest, ile była już przygotowana, bo chyba te cukinie były troszeczkę szybciej sadzone z nasion. Siane. No i tutaj mamy jeszcze jedną roślinę. Pozdrowienia serdeczności. Elo, elo. Słyszycie też otoczenie, ptactwo. Super. Pokażę z bliska. Brzegi liści zdrowe. Wszystko super. Pozdrowienia serdeczności. Jeśli macie jakieś pytania, chętnie Wam opiszę. Odpowiem na każde nurtujące pytanie każdego ogrodnika. Elo, elo, 3210. Już jest czas, kiedy można bez problemu do gruntu wszystko wysadzać, bo już po zimnych zośkach można śmiało to robić. Pozdrawiam, siema, hej.